Przyjechaliśmy na kolejną plażę nad oceanem. Tak się nazywa. Puściutko. Nie ma nikogo oprócz nas. I idziemy. W drodze na plażę takie piękne widoki. Dojście na plażę mamy oznakowane. Jest ta cudowna, ukryta, mała plażyczka. Prywatna plaża. Piękna. W takiej zatoczce. Zejście do plaży jest po takich drewnianych schodkach z barierką. Także spokojnie można zejść na plażyczkę. Troszkę tych schodków jest do pokonania. Fajnie się schodzi w dół, ale jak się będzie wchodzić do góry, to zobaczymy później.
Popatrz.
O, nawet jeszcze nie widać.
Nawet coś takiego pomyśleli. Tu mamy naprawdę...
Poczekaj, poczekaj, niech dojdę do ciebie. Teraz.
Zobaczcie, nawet na czymś takim pomyśleli. Słońce mam praktycznie cały dzień tutaj. Do, nie wiem, 19, 20. Rewelacja.
Ale tu też jest ławeczka dla tych wchodzących później, żeby sobie zrobić przystanek przed wejściem jeszcze wyżej. I jesteśmy na plaży. Mega piaseczek. A popatrzcie na to.
Popatrz dookoła, żeby tu dzisiaj nikogo nie ma.
I stamtąd przyszliśmy. Tam z góry.
I już weszliśmy z powrotem na górę. Po prostu rewelacja. Polecamy Wam tą plażę. Coś wspaniałego. Cicho, spokojnie, tylko Wy i natura.